<laughs> Widzieliście to, kurwa? <laughs> Ty, co się dzieje? Jestem w miejscu spawnu chyba. W miejscu <laughs> No kurwa. O, pierdolę. Zobaczcie na to. Ej, bez jaj. W górach? To jest chyba jakiś... Ja pierdolę. Jaki bug. Ty, legendarny. Legendarny. Ty, to powiedzcie, że to wszystko jest legendarne. Ty, to są same legendarne zwierzęta.
To co, a przy takiej ilości tych to skurować, czy co? Bo wiem, że jak cały dam temu, to tam prawie cały ten zapełni. I w ogóle, co mamy z tym robić? Jechać do tego, czy Tony? Jechać do Gasa, czy dać... No, co będzie zrobić?
Hey, stop a minute, will you?
Oczywiście, że się zatrzyma. No stój. O, tu jest jakiś gość. To może jego koń by zasnął?
Oh, you're back. I just about given up on you. Please, take a look. Oh, all right, let's have a look-see.
Skóra legendarnego bobra Zizi. Skóra bobra nocnego. Niedźwiedziowi za ząb. A zęby też? Właśnie kły i tak dalej.
The hunting round here, I can't believe I never made it out this way in my younger days.
Tu mam jeszcze dzika. Też się przydaje?
I'd have left a river of blood through these forests.
Do jakichś tam ozdób pewnie.
Good timing. Another rare animal's been spotted. A majestic specimen, if the rumors are to be believed. I imagine it will attract other hunters, so move fast.
Okej. Ten trochę skurowo widzę. Może to też był bug. <laughs> Zaraz zobaczymy, co to za zwierzyna. Legendarny kojot, słuchajcie. On też tutaj miał. Też miał. <laughs> Nie tylko u mnie. Nie chyba w tej całej sesji, bo widzę, i dlatego był Gusa.